Dobra, ale jest progres, nie zginął Connor. Dobra, kij w tą małolatę. Ważne, że...
To najwyższej światowej klasy pomoc domowa.
Mówię, że ona dzisiaj to przejdzie, a ona, że miesiąc. <laughs>
I pomaga dzieciom w lekcjach od podstawówki aż do uniwersytetu.
Dobra. Ruszamy dalej. Godzina 30, jedna misja.
500.
Załóżmy, że w tej grze jest...
Wszystkie prace domowe.
Ile może być misji w grze?
Promocje na całą linię.
30. 30 misji razy
Spłaty w 40. Potrafi zadbać o dosłownie każdy aspekt i część domu.
półtora to jest 45 godzin.
Elewację, rury, ogród, elektrykę.
To mało. A gra jest na 10.
W nocy włącza tryb monitoringu i wzywa odpowiednie służby w razie włamania albo <laughs> wykrycia dymu.
Kurde, no to słabo.
Przepraszam, w jakiej cenie jest tamten?
MP800 jest odrobinę droższy, ale ma wiele dodatkowych funkcji.
No to trochę słabo, okej. No dobra.
Proszę za mną, pokażę.
Odrobinę droższy i wiele funkcji.
To troszkę średnio, faktycznie.
Działa na energię.
No i jest. Nie było łatwo przywrócić go do stanu używalności.
Głównych postaci do zabicia zabraknie.
Naprawdę mocno czymś oberwał. Co mu się właściwie stało?
Wpadł pod auto.
Ważne, że żyje Connor.
Głupi wypadek.
A, rozumiem. Tak czy siak, jest już całkiem na chodzie. Przeszedł tylko reset. Musieliśmy wymazać mu pamięć. To chyba nie problem.
Nie ma sprawy.
Okej. Nazwał go pan?
Ja nie, córka.
AX400. Zarejestruj imię.
Kara.
Ale wkurwion gostek.
Mam na imię Kara.
A, karę to ja powinnam mieć na kompa od rodziców już 10 lat temu. No, jak nic. Z bok jeden. Kurde, siku mi się chce, ale <laughs> nie mogę iść, bo mało gameplayu. Nie no, ale grafa jest przepiękna. Sikaj do butelki.
Nie wiem, czy mogę opowiadać, <laughs> ale mam ziomka, który sikał do butelki. Kiedyś do niego przyszłam i powiedział, żebym zajrzała za łóżko. Zajrzałam i tam była butelka po żywcu, która w środku miała kolor pomarańczowy. Trochę mam traumę. <laughs> Nie zaglądam już ludziom pod łóżko. Trzeba pampersy zainwestować, to bez ruszania się załatwisz. No, jak będę tak siedzieć przed tym kompem, to w końcu przylegnę do tego krzesła i będę musiała. <laughs> Ale fajnie się gra. <laughs> Dobra, jak się to skończy, to koniec czy początek? Teraz jest początek, chociaż prawie był końcem. Lepiej kibel zamontować. <laughs> Imagine. A i bez kitu taki japoński z taką technologią. Dobra. Dywiku. Mi się podobało generalnie.
Ja pomogę.
O, dziękuję.
Dobra, jeżeli ta pierwsza misja już wygląda tak, jak wygląda, ja uważam, że nie powinniśmy już ani razu więcej cofnąć. Lecimy z We Go With The Flow, jak to mówią, jak to mówi angielskojęzyczna młodzież. Nie wiem, czy tak mówią. W ogóle patrzyliście młodzieżowe słowa roku? Ktoś w ogóle używa 67? Jakby... Co to jest? 67. Słyszeliście o czymś takim? Co to znaczy w ogóle? Bo ja nawet tego w sumie nie wygooglowałam. Tylko spojrzałam na te słowa i miałam takie wytyfy. 6, 7, a nie 6. No właśnie też myślałam, że się może pomyliło komuś. Że chodzi o 69. Ale to nie, to jest 67.
Za tobą 19 kilometrów. Zostało jeszcze tylko 8.
Nie, ja słyszałeś tą historię <laughs> pewnej butelki. Od zjebanego dziecka? Dawaj, dawaj. 6, 7. Mi zajęło przejście 14 godzin, to tutaj liczę na wyjebkę wszystkich poniżej 5, ciotka.
Ale dobrze, ty zrobiłeś w 14 godzin i pewnie zrobiłeś nudny gameplay, że wszyscy przeżywają, o Boże, jak idziemy schematami, a ja ci pokażę, że są różne możliwości przejścia historii i dam bardziej taką życiową, że nie wszystko da się dobrze podjąć decyzję i musimy ponosić konsekwencje swoich wyborów, dlatego cofnęłam <laughs> 3 razy, kurwa. <laughs> To ileś liter w słowach, aha, mam za C-worda dla streamerki? Ja za jakiego C-worda? Nie powiedziałam C-word. Nie powiedziałam C-worda. Pokaż, pokaż, ja za dużo zjebałem. Nie no, śmieję się, no to po prostu było unlucky. Naprawdę, naprawdę zrobię wszystko, co w mojej mocy. No jak? Nie powiedziałam! Nie powiedziałam! Powiedziałam? O Boże, to już to jest ten stan, że się nie hamuje człowiek. Nie, naprawdę? Aż woda se obczaje. Dobra, która to jest minuta? Godzina 35. Dobra, ja to sprawdzę. Dobra, nie wiem, gdzie mam iść.
Miejsce zajęte. Witamy na parkingu androidów.
No dobra, ale co znaczy to 67? Jakie jest znaczenie tego słowa? I coś mówi 67?
Te roboty zajmują nasze miejsce. Maszyny, panie i panowie, mają nam służyć, a nie zastąpić nas.
Ciotka? Ciotka, ciotka, cioteczka. Nie, że to takie słowo, tylko ciotka, jak ciocia. Nam nie mówią w ogóle ciotka. No ale ciotka Klotka, no przecież nie, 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 to nie jest, nie, nie. Ciociunia. Według mnie młodzieżowym słowem roku powinno być kurwa, bo może je usłyszeć co trzeci stojąc przy grupie nastolatków. O, to prawda. Ale ja też bardzo lubię używać tego słowa. Ja czasami przesadzam z K-wordem. No dobra, ale nawet jeżeli to jest słowo, które jest do bana,
Ale super.
to weźcie, nie zgłaszajcie, co? Weźcie, nie zgłaszajcie tego streama, co? Weźcie, co? Bo co ja do gara włożę?
Zakaz wulgaryzmów jest w tym plebiscycie.
Identyfikacja zakończona.
Pamiętacie, jak było JD? I ludzie pisali, że to znaczy jest dobrze, ale jednak ludzie wyżej sprawdzili, nie są tacy.
Zamówienie numer 847 6399. Proszę potwierdzić płatność.
Tak, sprawdzili, że to nie <laughs> znaczy jest dobrze.
Potwierdzam płatność.
No właśnie pytam, co znaczy 67?
Transakcja zakończona.
Jakie jest znaczenie tego słowa? Znaczy, kurwa słowa, cyferek. Ej, a wymyślmy też swoje cyferki jakieś i to będzie oznaczało chujowy gameplay. Ale dobra, słaby gameplay. Jakie to mogą być cyferki? 0, 0. Nie. Zbyt proste. 9, 9. O. Ale 9, 9 odjebałaś. Mnie bawi. A, można taki kąt kamery. Muzyczka. Dobra, bo jak będziemy się tak rozdrabiać na szczegóły, to ten co foty robi. A szkoda, że nie można tutaj ludzi z bara brać. Ale na przykład jest słowo szacunek i ja uważam, że częściej słyszę bardziej szac niż szacunek. Dobra, gdzie jest ten przystanek pieprzony? No jestem na przystanku. A, tu trzeba co zawołać? A jak coś pisaliście, to mi czat wywaliło. Jakby co? <laughs> A i co, ja mam czekać na autobus? Jak normalny człowiek? I mogę taksą?
37 metrów. A, tam jest autobus. <laughs> A, właśnie odjeżdża. <laughs> Nie. Oh shit. Oh shit. Autobus mi odjechał. Dobra. Jedzie kolejny. Ej, dobra, to wy napisaliście, co znaczy to 67, czy nie? <laughs> Bo mi wywaliło czat na chwilę i nie wiem, czy napisaliście, bo dalej nie wiem. A jak nie, to ja sobie to zaraz wygoogluję i koniec tego dobrego. Bez to wygoogluję sobie. Uspokój się. 67, co znaczy? Wiralowy trend internetowy bez konkretnego znaczenia, aha, który stał się popularny dzięki memom i filmikom z koszykarzem NBA LaMelo Ballem oraz utworem rapera Skrilli zatytułowanym Dot Dot 67. W wiralowy sposób pomógł mu O, ty! Ej, czemu tu jest połowa rzeczy skipnięta? Halo? Halo, co to ma znaczyć?